Wierzyć jak Jon, w Cezareo, rękę do boku włożyć za Tomaszem, skosztować łez Marii Magdaleny i w małej Betsaidzie przejrzeć na oczy, skosztować chleba po rozmnożeniu, być
W dniach 11-13 października w parafii Matki Boskiej Częstochowskiej w Wołominie odbyły się warsztaty dla parafialnych scholi dziecięcych. Pomysłodawcą tych warsztatów był ksiądz Łukasz Król, który jest w naszej parafii od kilku lat. Przyznam się szczerze, że miałam trochę takie mieszane uczucia, wydawało mi się to lekko szalony pomysł. Jednak dziś, kiedy warsztaty już kończą się, wiem, że był to doskonały pomysł. Dzieciaki fantastycznie zareagowały, świetnie wzięły udział. To był cudowny czas.
Bym mógł w pełni życie przeżyć. Zrozumieć ciszę po burzy na jeziorze, w skórzanych sandałach przejść Morze Czerwone, zwołać swych braci do studni Jakuba, rozpoznać Chrystusa przy ołtarzu w Emaus, skosztować chleba po rozmnożeniu, być jedynakiem wskrzeszonym w Nain, znać smak uwolnienia od wielu legionów i spojrzeć w twarz Bogu na górze Tabor, dotknąć co nienamacalne, widzieć jasno niewidzialne. Daj mi siłę, bym uwierzył, bym mógł w pełni życie przeżyć, dotknąć co nienamacalne.
Dyrygentem w czasie tych warsztatów był pan Hubert Kowalski, który po raz kolejny gościł w Wołominie, bardzo nam miło. Panie Hubercie, jaki przebieg miały warsztaty, jak to wyglądało?
Warsztaty są takim szczególnym czasem, kiedy w przeciągu dosłownie niecałych 2 dni trzeba przygotować sporo śpiewów, które mają potem wybrzmieć podczas niedzielnej Eucharystii, no a w naszym przypadku również w Wołominie podczas specjalnego koncertu, który się odbył po tej Eucharystii. No więc ten czas jest bardzo intensywny, zaczyna się w piątek późnym popołudniem, potem całą sobotę pracujemy. Te 2 dni w zasadzie były poświęcone pracy wokalnej, a potem, czyli w niedzielę, ostatni dzień, kiedy już finalizowaliśmy, dołączyli do nas muzycy z Warszawskiej Akademii Muzycznej, dzięki czemu mogliśmy tak właśnie w takiej dużej wokalno-instrumentalnej odsłonie się zaprezentować. Ja jestem, powiem szczerze, pełen uznania dla dzieci, które uczestniczyły w tych zajęciach, w tych warsztatach. Znaczy, oczywiście jestem również pełen uznania dla dorosłych, ale może w szczególności dla dzieci, bo dzieci w obecnych czasach, żeby wytrzymały taką ilość prób, skoncentrowały się i jakoś też się tego nauczyły, no to naprawdę trzeba dużej klasy, a ponadto te dzieci są już widać dobrze przygotowane i przeszkolone, mają dużo dobrych odruchów wokalnych, co powoduje, że było znacznie łatwiej z nimi pracować. Na dzisiaj mogliśmy się cieszyć super finałem, to znaczy naprawdę piękny kościół w Wołominie, w którym tutaj mieliśmy możliwość uczestniczenia w Eucharystii, a po niej z dużą ilością osób zaśpiewaliśmy te utwory, które udało nam się przygotować właśnie w formie koncertu.
Na oczach Pana Króla się radujcie. Śpiewajcie Panu nową pieśń, Alleluja, alleluja, radujcie się, weselcie się, Alleluja, alleluja. Śpiewajcie Panu nową pieśń, Alleluja, alleluja, radujcie się, weselcie się, Alleluja, alleluja. Śpiewajcie Panu nową pieśń, Alleluja, alleluja, radujcie się.
Warsztaty, które przeprowadziliśmy w naszej parafii Matki Bożej Częstochowskiej w Wołominie, no, wymagają albo domagają się pewnych podziękowań, bo naprawdę wiele trudu zostało włożone. Pierwsze podziękowania kierujemy do prowadzącego te warsztaty, pana Huberta Kowalskiego, który z ogromną sympatią i zamiłowaniem do muzyki poprowadził nasze dzieci, młodzież do tego, by śpiewały nawet w wielu głosach. I jest to niesamowite, jak wielką sympatię zdobył tych dzieci.
i jak łatwo poprowadził ich do tego, by mogli jakby pokazać się, zharmonizować razem w chórze, w scholi. Ogromne podziękowania też kierujemy do prowadzących schole, rodziców, wszystkich, którzy przybyli, dorosłych, którzy opiekowali się, pomagali w różnych zadaniach, które wyznaczane były przez naszego pana dyrygenta, pana Huberta. Ogromne podziękowania kierujemy do muzyków, którzy przybyli na dzisiejszy koncert finałowy i który wybrzmiał w pełni razem z tymi głosami. Niesamowite również podziękowania kierujemy dla pani Danuty, która nas żywiła, 60 osób przez 3 dni. No, jest to ogromne wyzwanie. Dziękujemy zatem pani Danucie. Dziękujemy pani Magdzie Radomskiej, która koordynowała wszystkie ustalenia, która była tu pośród nas obecna. Dziękujemy bardzo serdecznie pani burmistrz Wołomina, która objęła patronatem nasze wydarzenie, warsztaty, a także księdzu dziekanowi Witoldowi Gajdzie za miejsce, a także za patronat tutaj w tym kościele, w naszej parafii. Dziękujemy wszystkim, którzy przygotowali wszystko do jedzenia, ciasta, ale dziękujemy wszystkim, którzy pomagali nam również i duchowo. Był to czas ciężkiej pracy, ale i dużych owoców. Na koniec dziękuję tym, którzy powinni być na początku, a jednak daję ich na końcu, aby najbardziej utkwiły nam w sercu. To są wszyscy ci, którzy dzisiaj występowali, którzy śpiewali z głębi serca. Tak naprawdę to dawali świadectwo swoim śpiewem o miłości do Pana Boga, o wdzięczności, o radości, a także o wstawiennictwie Matki Bożej, Królowej Polski. Cieszę się, że to wydarzenie miało tutaj miejsce i że jest dopiero początkiem czegoś pięknego i dobrego, pięknych przyjaźni, pięknego śpiewu, pięknej miłości do Pana Boga i naszych wspólnych marzeń, które możemy zrealizować, marzeń muzycznych. Zapraszam wszystkich zatem już niedługo na festiwal kolędowy 11 stycznia i na Festiwal Chwały w dniu Zesłania Ducha Świętego. Do zobaczenia. Szczęść Boże.
Święta nad świętymi, Lilio, Matko Różańcowa, Maryjo.